Pokój i dobro. Nazywam się ojciec Piotr Bielenin, jestem franciszkaninem. Jedną z posług najważniejszych, którą sprawujemy w Bazylice Świętego Franciszka z Asyżu w Krakowie, jest posługa spowiedzi świętej. Spowiedź święta nazywana jest także sakramentem pojednania. Pojednania z Panem Bogiem, pojednania z drugim, ale także pojednania z samym sobą, pojednania ze swoją historią, ze wszystkimi wydarzeniami z przeszłości, które gdzieś może w sercu człowieka czy na jego duszy pozostawiły głębokie rany. Pan Bóg w sakramencie spowiedzi świętej daje nam okazję, abyśmy przeszłość pozostawili za sobą, ale całkowicie wolni, także od swoich słabości, mogli iść naprzód. Mówi Pismo Święte, kto przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie wejdzie do Królestwa Bożego. A więc Pan chce nas wezwać, abyśmy patrzyli na, przeszło, na przeszłość tylko jako pewne doświadczenie, które już pozostawiamy za sobą, patrząc z nadzieją, patrząc także umocnieni Jego łaską w przyszłość. Sakrament spowiedzi świętej nazywany jest również sakramentem pokuty, bo rzeczywiście nasze nawrócenie, nasz powrót na drogę Bożych przykazań, na drogę miłości Bożej związany jest z pokutą, czyli z podjęciem tego wszystkiego, co powoduje, że usuwamy te przeszkody, które są między nami a Panem Bogiem. Często pokuta kojarzy nam się z czymś przykrym, z jakimiś wyrzeczeniami, z jakimiś zewnętrznymi czynami. Pokuta to jednak przede wszystkim poddanie swojego ja Ewangelii, to znaczy uczynienia z Ewangelii księgi własnego życia. Uczynienia z własnego życia tego miejsca, w którym przede wszystkim kierujemy się miłością. Miłością do Boga, miłością do drugiego, także miłością do siebie samego.
Jednym z bardzo ważnych elementów spowiedzi świętej jest rachunek sumienia. I nie chodzi w tym rachunku sumienia o to, żeby rozdzierać szaty i użalać się nad sobą, jaki jestem niedobry i ile to złych rzeczy popełniłem. Ale w rachunku sumienia chodzi przede wszystkim o to, żeby człowiek stanął w prawdzie. Jeżeli wyliczamy nasze grzechy, to nie tyle czynimy to dla Pana Boga, który przecież doskonale czyta w naszym sercu i zna wszystkie nasze czyny, i te dobre, i te złe, ale wyliczamy je przede wszystkim dla samego siebie, żeby sobie je uświadomić. I tak jak powiedziałem, nie żeby rozpaczać z tego powodu, ale żeby je powierzyć Bożemu miłosierdziu, żeby z Bożą pomocą móc zacząć nową drogę, naprawiając to, co było w przeszłości, aby ucząc się na starych błędach, swoje życie prowadzić już teraz w inny sposób. Umocnieni Bożą łaską, ale także świadomi, że ta Boża łaska zawsze buduje na naturze człowieka, to znaczy na naszej dobrej woli, na naszym wysiłku, na naszej pracy. To, co piękne w sakramencie spowiedzi świętej, że Bóg się nigdy nami nie zniechęca. Kiedy przychodzimy być może z tymi samymi grzechami, co poprzednio, Bóg nie traci do nas cierpliwości. Z miłością kolejny raz się nad nami pochyla, mówiąc: odpuszczają ci się twoje grzechy. Ale dodaje także: idź, nie grzesz więcej. Dodaje także: wystarczy ci mojej łaski. Dlatego sakrament spowiedzi świętej to sakrament, który wlewa ufność w życie człowieka, który powoduje, że na nowo, z nowymi siłami, z nową Bożą energią, z Bożą łaską idziemy w życie, także przekonani, że potrafimy żyć lepiej, piękniej, że potrafimy obdarzyć większą miłością Pana Boga i drugiego.